Witam Was, tu mówi Minecraftowiecyk, a to jest pierwszy odcinek Let's Play Minecraft Survival e, pod tytułem, bo postanowiłem ją nazwać Minecraftowiecykowa Wyżyna. Oh yeah. U Was na YouTubie, bo tak, program do nagrywania Bandicam i YouTube przekształca to, że, że bardziej się zacina, a, ale teraz mi się nie zacina. No dobra. Jak widzicie, trochę jeszcze materiałów mam, bo mi się nie chciało już tego nagrywać. I mam bardzo fajny świat, zaraz wam pokażę, tylko tu dokończę. Jakąś skrzynkę Craxboxa. Bo gdzieś zgubiłem. I tak, tamtego survivala już nie będę kręcić, bo przypadkowo nawet mapę usunąłem i tam nie było żadnych fajnych gór ani nic. A to jest fajna mapa. Znaczy tak mi się wyda... No fajna jest. No na taką fajną ma mapkę trafiłem. Jest gites. Ej, jakiego mam laga? A nie, już nie. Dobra. To wam może pokażę świat. E. Au. Ja rozegram na Peaceful, na Peaceful oczywiście. No i tu jest taki wylachny, górzysty świat. Potem wam w którymś tam odcinku mam dam save'a do tego. I co? W dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku, no to by tak informacyjny, ale jeszcze zbudujemy schody. Jak widzicie, schody mam się. A tu mogę już budować. Możemy już budować. Znaczy, no tak jakby budować schody, to za bardzo nie pasuje. Dobra. Mniejsza z tym. Schody będą tu i tu. Już jest. Czekajcie. Mm. Max F P S. Dobra, nic tam nie będę grzebać sobie. Potem popatrzę. Normalnie jak nie grałem, to miałem dwieście F P S-ów, a w Minecrafcie jak się przyciska F trzy, to miałem sto pięćdziesiąt. A zobaczmy, ile teraz mam. Teraz mam dziesięć F P S-ów, tak, bo, bo jak nagrywam, to jest trochę mało, ale minimum.
Tak. I, i może potem wkleję ten świat na serwa i będziemy grać to w multi z moimi kolegami. No zobaczymy. Jak tak, to coś będzie grało. Hmm. Około sześciu osób chyba. Moi koledzy sobie Nixa sobie jakieś fajne sobie wymyślą. Oczywiście będzie ze mną troll. No trolla wam jeszcze nie przedstawiałem, to jest mój przyjaciel. Nick ma trollu. I tak, nie kręciłem tak dużo odcinków, dlatego że grałem z trollem z innymi moimi kolegami ten sobie Survival Island, a, ale to nie są te latające wyspy, tylko takie na morzu. Kurde. No i graliśmy w to i tak jakoś nasz to ten, powiem ja jakby tak przyciągło, że cały czas graliśmy, a ja zapomniałem o nagrywaniu filmików. Ale już będę nagrywać, więc może się cieszycie. Dużo komentarzy miałem, żebym kupić nowego, nowy komputer. No to się to spełni wasze wymaganie, ale jeszcze nie wiem kiedy. Ale, ale mam szczęście, że, ja, że jak najszybciej. A ja coś myślę, że około miesiąca to to... Nie no, mniej może. A nie wiem. Zobaczymy. Postawimy schodki i będziemy kończyć. Kurde. Nie wiem, jak będzie lagowało czy coś, to sorka. No tak jak mówiłem, bo nagrywam programem ba Bandicam, to trochę ten, yy, no, przetwarza ten film w, w gorszej jakości, tak powiem, i YouTube też. A normalnie mi nie mula, a chyba troszeczkę będzie. Ale w następnym odcinku dokończymy domek i pójdziemy do jaskini. Chyba to lubicie, bo ja to lubię. Nie, nie znam chyba nikogo, co by nie lubił chodzić do jaskini. Ale może wy. Nie wiem. Tak. No dobrze, to to będzie na tyle. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Minecraftowiecyk was żegna. Pa, pa!